Stworzenie czy ukonstytuowanie się jednostki, która by zajęła się naszym tematem.
Przepraszam, w przypadku wniosku o pozwolenie na budowę na terenach, w których czy to miejscowy plan już to przewiduje,
Będzie miało sześćdziesiąt dni, maksymalnie sześćdziesiąt dni na przeanalizowanie takiego wniosku, takiego planu. To będzie sytuacja, w której ten radar puszcza jakąś wiązkę w jednym miejscu. Będzie bardzo rzadko w ogóle użytkowany. dziewięćdziesiąt procent czasu nie będzie w ogóle funkcjonował i użytkowany, a w ramach tych dziesięciu procent czasu zdecydowaną większość czasu będzie wyłączany tylko na potrzeby kalibracji, która będzie się dokonywała w kierunku zupełnie pionowym, w tym sensie, że jak gdyby nie będzie żadnego wyzwania z tym związanego. Natomiast nawet w czasie typowej pracy bojowej radar tam będzie, jeszcze raz podkreślę, spełniał wszystkie normy bezpieczeństwa i limity emisji elektromagnetycznej na terenach po, poza bazą. Na razie Resort Obrony Narodowej dokonał rozbiórki pewnej części infrastruktury, to rzeczywiście nie będzie wykorzystywana i powinna być rozebrana. Natomiast z wielu powodów ten teren, gdzie jest pas startowy, będzie użytkowany przez stronę amerykańską i z wielu powodów również praktycznych, nawet dotyczących utwardzenia terenu budowy, ten pas jak gdyby został zachowany, natomiast to będzie już do dalszych ocen i analiz dotyczących wykorzystania takiej, takiego utwardzonego terenu, natomiast tutaj nie, nie widzę żadnych rozbieżności. Nie planuje strona amerykańska, jak i my, aktywnego wykorzystywania pasa startowego w Redzikowie. To będzie, jak podkreślaliśmy, ciche i spokojne miejsce. Nie zakładamy również żadnych istotnych negatywnych skutków wprowadzenia pewnych specjalnych zasad użytkowania terenu wokół bazy, więc tutaj to szczegółowo wyjaśnialiśmy władzom samorządowym już podobnie jak w zeszłym roku na spotkaniu i tutaj myślę, że udało nam się wyjaśnić i przekonać, że nie będzie żadnych istotnych utrudnień z tym związanych.
Czy ta polityka informacyjna nie jest trochę za, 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 za uboga z, ze strony M O N-u?
Ja tutaj pragnę podkreślić, że uważamy, że zarówno informacje ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej, jak i władz samorządowych są bardzo ważne dla mieszkańców i tutaj uważamy, że współpraca z władzami samorządowymi jest kluczem do dobrego informowania i przedstawiania wszystkich aktualnych informacji w sprawie budowy bazy. Staramy się też wyjaśniać wszystko w kontakcie z mediami publicznymi i z wszelkie formy wykorzystywać informacji, które, które, z którą możemy dotrzeć do, również do mieszkańców. Więc spotkania również o szerszym charakterze dotyczące swego rodzaju takich spotkań z, z wszystkimi, którzy chcą przyjść i wyjaśnić pewne sprawy, też rozważamy obecnie w resorcie Obrony Narodowej na wniosek władz samorządowych, więc ja bym nie wykluczał, że takie spotkanie będzie mogło mieć miejsce. Natomiast widzimy, że ta współpraca z władzami samorządowymi przynosi dobre efekty i będzie, mam nadzieję, też wpływała na pełne, pełną już informację w regionie, również dla mieszkańców, również dla stowarzyszeń, które tutaj przedstawiają różne oceny i wyjaśnienia. Też staraliśmy się dzisiaj wyjaśnić te wszystkie niepotrzebne naszym zdaniem obawy i wątpliwości dotyczące właśnie czy to bezpieczeństwa użytkowania bazy, czy jakichś innych spraw. Staramy się również koordynować sprawy dotyczące Proponowanych elementów wsparcia rządowego dla regionu, więc jesteśmy umówieni na bardzo korzystną ścisłą współpracę z władzami samorządowymi. Zakładać, że będzie, że personel amerykański będzie zamknięty w bazie. Natomiast trzeba by było w imieniu troszkę strony amerykańskiej definiować i precyzować może troszkę przedwcześnie jakieś szczegółowe rozwiązania dotyczące sposobu zakwaterowania personelu amerykańskiego. Tak czy inaczej to będzie znaczna liczba personelu i w tym znaczeniu na pewno myślę, że lokalne przedsiębiorstwa, usługodawcy będą mogli liczyć na, na efekty korzystne związane z takim stałym stacjonowaniem tego personelu. Staramy się oczywiście, ale, ale też wie pan, nie można przesadzać, bo zakładam, że większość społeczności lokalnej i miasta nie jest przeciwna temu wszystkiemu.
Wie pan, moim zdaniem, znaczy nie, moim zdaniem.